Hej, jestem Weronika i witam Was na moim kanale. Jest pierwszego września, wróciłam z rozpoczęcia roku. Dziwnie było zobaczyć wszystkich po tych dwóch miesiącach. Niby się jakoś nie zmienili, ale i tak to jest takie dziwne uczucie. Zaczęłam teraz drugą klasę, więc nie było tak niezręcznie jak rok temu, kiedy szłam do pierwszej. Wtedy szukałam swojej klasy tylko po literkach, nie znałam tam nikogo. Te pierwsze rozmowy, jak się wita ze wszystkimi i jest tak, no troszkę niezręcznie. W tym roku już było trochę lepiej, no bo po roku się zdążyliśmy poznać. Nie chciałam wracać do szkoły, jakoś mi się do tego nie spieszyło, bo wakacje miałam bardzo udane, ale ten dzień przyszedł i teraz już trzeba wrócić do tego szkolnego trybu życia. Sprawdziłam mój nowy plan lekcji i nie jest aż taki zły. Ogólnie moje podejście na ten rok jest takie, że chciałabym trochę postawić na samorozwój i się zapisać może na jakieś zajęcia dodatkowe, spróbować czegoś nowego. Miałam taki pomysł, żeby się zapisać na kickboxing albo boks, ale nie wiem, czy znajdę takie zajęcia, które mi będą odpowiadać godzinami. Do nauki mam trochę mniej chęci, jeszcze zaraz przyjdzie październik, potem listopad, te najtrudniejsze miesiące, jak jest tak szaro, ciemno. Nie będę jakoś cisnąć z tą nauką, bo tak bardzo mi na ocenach nie zależy, tylko te najważniejsze przedmioty. Pierwszy tydzień powinien być jeszcze taki raczej na luzie. Jutro okazało się, że mam wycieczkę do Gdańska, do jakiegoś muzeum. W sobotę też mam szkołę, bo odrabiamy jakiś dzień wolny z października, ale nie będzie lekcji, więc znowu będzie jakaś wycieczka. A w przyszłym tygodniu już się zaczną normalnie lekcje, więc zobaczymy, jak to będzie. Po dzisiejszym dniu mam nawet dobre nastawienie. Teoretycznie pierwszy dzień szkoły mam już za sobą, pomimo tego, że nie było lekcji, tylko ta wycieczka, o której mówiłam. Pojechaliśmy do Gdańska, do Muzeum Narodowego. Czy to było jakieś ciekawe? No nie wiem, ale lepsze to na pewno niż lekcje. Potem jeszcze przeszliśmy się na Starówkę i tam mieliśmy półtorej godziny czasu wolnego, więc poszliśmy na pizzę. Bardzo miły dzień, nie narzekam i mogłam się nawet wyspać, bo zbiórkę mieliśmy dopiero o dziesiątej, a jutro będzie trochę gorzej, bo spotykamy się o dziewiątej, więc z domu muszę wyjść o siódmej trzydzieści.
Jest niedziela, rano pojechaliśmy na dosyć długi spacer, a teraz stwierdziłam, że to dobry moment, żeby się przygotować do szkoły na jutro. Taki będę miała w tym roku plecak, już wam go pokazywałam w ostatnim filmiku, ale jak ktoś nie widział, no to teraz pokazuję. Z zewnątrz czarny, w środku szary i ma dużo kieszonek, co mi się podoba. I muszę go teraz spakować. Na pewno będę potrzebowała w szkole piórnika. W tym roku mam taki mały, zwykle miałam większy, ale uznałam, że ten mi wystarczy na te parę rzeczy. Kilka lat temu kupiłam to w Tigerze, to wygląda jak baletki. Na pewno biorę jeszcze mój tablet, to mi zastępuje wszystkie zeszyty, więc mam o wiele lżej, bo biorę tylko tą jedną rzecz, a nie kilka zeszytów każdego dnia. I notatki na nim robię w Noteshelf. I na razie jedyne w tym roku, co mam z książek, to książka od matematyki, więc ją jutro wezmę, a resztę książek muszę dokupić. Ale też trochę się z tym wstrzymuję, bo wiem, że nie opłaca się kupować wszystkich książek. Rok temu kupiłam właściwie wszystkie, a potem z połowy nie korzystałam, więc w tym roku nie popełnię tego samego błędu. Biorę ze sobą jeszcze książkę do czytania w pociągu, bo jak jeżdżę po te czterdzieści minut w jedną stronę, to trochę mi się nudzi, więc zamiast siedzenia w telefonie wolę czytać. Teraz czytam Kirkę, autorka to Madeline Miller.
Dzisiaj też na lekcjach nie było jakoś źle, tylko na matmie trochę miałam takie uczucie, że niczego nie pamiętam i pani nam napisała jakieś przykłady na tablicy, patrzyłam na nie i po prostu nie miałam pojęcia, co zrobić. Ale niektóre osoby w klasie też miały taką pustkę w głowie po wakacjach, więc pani to rozumie. Za parę dni wszystko mi się przypomni i już jakoś to będzie. Ogólnie ten pierwszy tydzień szkoły nie jest dla mnie jakiś ciężki, bo dzisiaj miałam lekcję, jutro też, ale w środę już jadę na wycieczkę klasową, naszą pierwszą właściwie wycieczkę razem. Taka z nocowaniem, jedziemy nad jezioro na trzy dni. To będzie taka wycieczka integracyjna, jakieś zabawy w lesie, gry. Co prawda ja bym wolała taką wycieczkę do miasta typu Warszawa, Kraków albo w góry, więc lepsze coś niż nic. A teraz póki jest ładna pogoda, idę pobiegać. Jest ranek, wyglądam jeszcze trochę martwo, bo jest szósta trzydzieści, ale idę do szkoły. Wiem, że jest to trochę słabe światło, ale jest już dosyć późno i chcę iść spać, także <laughs> szybko tylko powiem. Mam już kolejny dzień szkoły ze sobą. Minął on wyjątkowo dobrze, naprawdę było dzisiaj fajnie. Miałam osiem lekcji, z tego trzy matmy i dwa polskie, ale było okej. Po szkole jeszcze się spotkałam z przyjaciółką, a teraz pakuję się na wycieczkę, którą mam jutro. Wyłożyłam sobie na łóżko rzeczy, ale nie ma ich nawet zbyt wiele, jadę tylko na te trzy dni i to do lasu, więc biorę w zasadzie dresy i bluzy, śpiwór i to wszystko. Także będę już kończyć tego vloga, bo następnym razem będę w szkole dopiero w przyszłym tygodniu, więc dziękuję Wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!